Wreszcie skończyłam pisać ściągę. Belfer chyba nie zauważy. Ale przydałoby się coś mniejszego. Ciekawe, czy teraz zobaczę. Ej! W kieszonce też się nie zmieści. Te równania są za długie na ściągę. Zmniejszaj się. Nie mogę z tymi wzorami, no. Jutro egzamin, co? Trzymaj! Haha. Ale śmieszne. Użysz ty. Biedny balonik. Zaraz, mam genialny pomysł. Idealna ściąga. Napiszcie wzory na pełnym balonie. Gdy zejdzie powietrze, zaklejcie taśmą wilgotny tusz, a potem paznokieć. Ale małe. Nikt nie zauważy, że ściągacie. Będzie piąteczka jak nic. Poręczna sztuczka, co? Łoj. Podczas nauki trzeba być zorganizowanym. Zakreślenie tekstu może w tym pomóc. Ten test będzie banalny. Ej, nie mogę się odwodnić przy nauce. No to dolewamy. Au. No, mówiłam... No. Bez dwóch zdań. Jennifer, nie! Moje notatki. Zakreślacz to nie zabawka. Jak mam się uczyć? Wyluzuj, Kate. Cytryna to nie tylko witaminy. Wow! Jak to zrobiłaś? Normalnie magia. Od teraz, gdy wasze bazgroły nagle wam się znudzą, zmyjcie je cytryną. Nieźle, co? Tylko wrzućcie nową do szklanki.
Ujście rzeki Mississippi znajduje się w przepięknym stanie Minnesota.
Ups, spóźniłam się. Może nikt nie zauważy. Ewa, spóźniłaś się. Proszę usiąść. Tak, proszę pani. Wróćmy do naszego tematu. Jeśli chcecie dojść do ujścia Mississippi... Brałaś udział w walce kogutów, czy co? Hej, Madison. Hej, Ewa. Biedaczka, chyba potrzebuje pomocy. Trzymaj. O nie! Wyglądam jak goryl. Poprawię włosy i będzie dobrze. Nie, wciąż to samo. Może nikt nie zauważy. Czekaj, pomogę ci. Patrz, co tu mam. Puder, błyskotki, brokat, a nawet podkład. Jestem twoją makijażową matką chrzestną. Wystarczy wziąć taki przybornik. Kawałek tektury ukryje zawartość. Pora wlać trochę ulubionego podkładu. Dużo się tu zmieści. Idealna skrytka. Nie zapominajmy o szmince, brokacie i błyskotkach w kolejnych przegródkach i korektorach na górze. Pora na akcesoria. To damy tutaj. Pomadki tu. Pędzelki też się zmieszczą. Jeszcze kamuflaż, czyli kolorowe kredki i ołówki. Ratujesz mi życie, Madison. Pora na makijaż. Zacznę od korektora. Teraz podkład, jeszcze usta i oczywiście oczy. Trochę ozdób. Po gorylu ani śladu. Dziękuję, Madison. Nie ma za co. Dziewczęta! W szkole dobry makijaż to podstawa. Zaczynamy lekcję. Oj, nie ma kredy. Ma ktoś z was kawałek? Nie, ja też nie. Załatwię to. Au, moja twarz! Co on robi? Nic z tego nie rozumiem. Jeszcze troszkę potrzemy i voilà. Kreda. Tak jakby. Przynajmniej można tym pisać. Ochyda. Ech, moja twarz! Mój makijaż! Dobrze, że znamy kilka sposobów na przemycanie kosmetyków na lekcje.
Czasem trzeba nakarmić mózg na lekcji. Ale chipsy to nie najlepszy wybór. Ale pyszne. O, chrupanie cię sprzedało, Mija. Musisz się nauczyć, jak być cichym podjadaczem. Przebij brzeg paczki ołówkiem i zawieś ją pomiędzy dwoma ławkami. Mam wrażenie, że lepiej tak smakują. O, nauczycielka na 10:00. Kiedy przyjdzie czas ukryć paczkę, odsuń ją lekko i zasłoń zeszytem. Dzień dobry, nic tu nie mam. Po prostu wciągnęła mnie lekcja. Przerwa. Hej, musicie to zobaczyć. Ups, irytujące. Pokaż, ogarnę. Albo jednak nie. Noż. Czekajcie, chyba mam pomysł. Zajmę się tym. Pożyczę tylko spinacz. To maleństwo wystarczy. Wygnij końcówkę w ten sposób. I zrób to samo z drugą. Połóż wygiętymi drucikami do góry. Teraz wsadź telefon w otwór i voila! Możesz wygodnie oglądać filmiki. Ta Wiki zawsze mnie rozśmiesza. Hej, Jennifer, co jest? Nie smakuje ci śniadanie? Na samą myśl o szkole robi mi się niedobrze. Pospiesz się, czas wychodzić. Tak, mamo. Ojej, dobrze się czujesz? Kryć się zaraz zwymiotuje. O matko, moje małe biedactwo. Bez obaw, Jen wcale nie jest chora. Po prostu włóż garść chrupek do buzi, napij się soku pomarańczowego i pogryź. Tylko ich nie połykaj. Można się nabrać, co? Ten trik przydaje się, kiedy macie dużo zadane. Kochanie, może jednak zostaniesz dzisiaj w łóżku. Przebierz się w piżamę, a ja zrobię ci herbatę. Mówiłam, że to działa. Wstawaj, Jennifer, czas szykować się do szkoły. Która godzina? 6:00. Nie, już 9:00. Matko, przymknęłam oczy tylko na chwilę. Dzisiaj sprawdzian. Szybko pakuj się i biegnij na autobus.
Jak to się mówi? Gdy się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Spakuj wszystko i biegiem. Potrzebuję pudełka na lunch? Dobra, teren czysty. Ten mały makaron uratuje mi dzisiaj skórę. O, jaki ciężki ten plecak. Tato, podrzucisz mnie do szkoły? Pewnie. Włóż makaron do buzi, kiedy rodzic będzie pomagał ci ubrać plecak. I w odpowiednim momencie zagryź go tak mocno, jak tylko możesz. Jennifer, to twoje plecy? Trochę przerażające, ale zawsze działa. Aż za dobrze. O nie, tata wzywa pogotowie. Nie martw się, ani się obejrzysz, a będziesz zdrowa. No cóż, to lepsze niż sprawdzian z matmy.